Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem pokazać Wam działanie pętli for w Pythonie. Spróbujemy sobie wyświetlić na początek 10 kolejnych cyfr. Oczywiście można to wykonać łopatologicznie, tak, czyli wypisywać po kolei printy, no ale po to jest pętla, żeby nam w tym pomogła. Zaczynamy od słowa kluczowego for, wartość, po której będziemy iterować, czyli inkrementować, czyli zwiększać wartość o 1, aby pętla też mogła się zakończyć, na przykład i, in, czyli z zakresu range, i tutaj zakres range może mieć kilka argumentów. Jeżeli damy jeden argument 10, no to pętla nam się wykona 10 razy, print i wyświetlmy sobie tą liczbę i, żeby sprawdzić, czy faktycznie. I zobaczmy od 0 do 9. Czyli jeżeli podajemy tylko jeden argument, mówimy po prostu, ile razy ma się wyświetlić i pamiętajmy, że zawsze od zera się nam pętla wykona. Jeżeli podamy dwa argumenty, czyli jeden przecinek, to powiemy od ilu do ilu. 1, no i pamiętajmy, że 10 zawsze o jeden mniej zakończy się. Wcześniej było tylko jeden parametr 10, wykonało nam się od 0 do 9, to tak samo teraz od 1 do 9. Jakbyśmy chcieli mieć 10 razy, no to musielibyśmy tutaj zwiększyć do 11. Czyli mamy od 1 do 10 pętlę i ewentualnie jeszcze po przecinku możemy powiedzieć, co ile ma się zwiększać ta wartość iterowana, czyli to nasze i, na przykład co 2. Uruchamiamy, no i widzimy 1, 3, 5, 7, 9. I tak działa pętla for z zakresu wartości. Można jeszcze pętli for używać na przykład na zmiennej tablicowej. I postaram się pokazać. Na przykład stworzę sobie tablicę, listę kraje i do kraju przypiszę sobie takie wartości, następujące wartości. Na przykład Polska, Niemcy, później mamy, załóżmy, USA, no i jeszcze dajmy Rosję. Ok, mamy listę, możemy sobie oczywiście najpierw sprawdzić, czy faktycznie działa. Wyświetlmy sobie kraje w taki sposób, trochę brzydki.
No, wyświetliły nam się kraje. Możemy sobie jeszcze kolejny konkretny indeks w naszej tablicy wyświetlić, czyli kraje, na przykład indeks 0, to wtedy wyświetli nam się Polska. Pamiętajmy, że tablice są indeksowane od 0. 0, 1, 2, 3. No i jeżeli chciałbym wyświetlić w taki sposób cztery kraje, musiałbym 4 razy użyć print, więc mogę wykorzystać do tego celu pętlę i pętlę analogicznie mogę w for range i później tu tylko zmieniać wartość cyfrową na i. Ewentualnie jeszcze jest możliwość wykonać pętlę bezpośrednio z listy, czyli for i in kraje, czyli jest to pętla z listy, no i print. O, coś mi się tutaj tabulator nie zrobił. OK. For i in kraje, print w nawiasie i. Uruchamiamy, patrzymy, no i zobaczmy, wyświetliłam. Dobra, tu żeby może tego nie zamazać, usunę jeszcze raz. Polska, Niemcy, USA, Rosja. Czyli nie muszę wykorzystywać tutaj for i in range. Moim indeksem, tak jakby z tej tablicy, z tej listy jest ta literka i. No i pętla, dopóki jest indeks dostępny, wyświetli mi kraj. Nie muszę się tutaj przejmować, czy się pomylę w zakresie, czy dobrze pętlę zaprojektuję, ile razy. No i tak działają, słuchajcie, pętle, jeżeli chodzi o pętlę for. Dziękuję.